Wczoraj widziałam kobietę w Biedronce pchającą wózek przepełniony produktami. Rozmawiała przez telefon, narzekając, że na koniec miesiąca nie zostaje jej pieniędzy. A tam stała, kupując trzy różne płyny do płukania do tego samego domu. Ta ironia uderzyła mnie jak cios w żołądek. Pomyślałam wtedy, czy ona zdaje sobie sprawę, że niesie dokładnie ten problem, którego nie może rozwiązać? Subskrybuj kanał Chrześcijański Minimalizm i zostaw lajka, bo tutaj odkryjesz, co najmądrzejsze kobiety w historii zawsze wiedziały. Coś, o czym nasze społeczeństwo uparcie zapomina. Włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów, w których razem uprostmy chrześcijańskie życie. Boska matematyka, która zmienia wszystko. Mateusza sześć, wersety dziewiętnaście do dwudziestu jeden uczy nas. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, ale gromadźcie sobie skarby w niebie. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i twoje serce. Oto objawienie. Twoje serce zawsze podąża za tym, co uważasz za skarb. Jeśli twoim skarbem są rzeczy, twoje serce będzie żyło w niepokoju, chroniąc rzeczy. Jeśli twój skarb jest wieczny, twoje serce spocznie w tym, co wieczne. Dlatego Księga Przysłów szesnaście wers ósmy głosi: lepsze jest niewiele ze sprawiedliwością, niż wielkie dochody z niesprawiedliwością. To nie chodzi o ilość, to chodzi o duchową jakość. Matematyka prostoty, której nikt cię nie uczy, znasz to uczucie ciągłego gonitwą za czymś. Zawsze czegoś brakuje. Zawsze potrzebujesz czegoś więcej. To jak bycie na bieżni, która nigdy się nie zatrzymuje, ale też nigdzie cię nie prowadzi. Łukasz dwanaście, wers piętnasty ostrzega nas. Życie człowieka nie polega na obfitości jego dóbr, ale żyjemy w kulturze, która uparcie przekonuje nas o przeciwnym. Każda reklama, każda propaganda, każda witryna krzyczy, że potrzebujesz więcej, żeby być szczęśliwą. Jezus żył prostym życiem i zachęcał swoich uczniów, żeby nie brali niczego na drogę oprócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w pasach, ale żeby nosili sandały i nie wkładali dwóch tunik. To nie było o byciu biednym, to było o byciu wolnym. Co reklamy nie chcą, żebyś odkryła, każdego dnia jesteśmy bombardowane wiadomościami mówiącymi, że potrzebujemy więcej. Więcej ubrań, więcej kosmetyków, więcej dekoracji do domu, więcej technologii. Ale oto prawda, która może boleć. Większość ludzi nie potrzebuje co najmniej połowy tego, co posiada, ale pozwala się przekonać, że potrzebuje co najmniej dwukrotnie więcej niż już ma. To jak życie w domu luster, gdzie nasze odbicie zawsze wydaje się być czegoś pozbawione. Pierwszy list do Tymoteusza, sześć wersety sześć do ósmy ujawnia sekret, a pobożność z zadowoleniem jest wielkim zyskiem. Nic bowiem nie przynieśliśmy na ten świat i nic z niego zabrać nie możemy. Gdy więc mamy pożywienie i odzież, bądźmy tym zadowoleni. Wielki zysk. Przeczytałaś to dobrze.
Zadowolenie jest dosłownie opłacalne. Ile razy znalazłaś się w niepokoju, bo miałaś za dużo rzeczy do uporządkowania, sprzątania, przechowywania, płacenia, utrzymywania? Ale oto sekret. Im mniej potrzebujesz, tym bogatszy już jesteś. Rytuał wyzwolenia, który wszystko zmienił. Każdego sobotnego ranka istnieje rytuał, który może zmienić twój stosunek do pieniędzy. Weź kawę, otwórz arkusz kalkulacyjny i zapisz wszystko, co wydałaś w ciągu tygodnia. Brzmi nudno, ale wyzwala, bo tam, w tych liczbach, widzisz dokładnie, dokąd idzie twoja energia finansowa. Ciekawe jest to, że tygodnie, w których wydajemy mniej, to dokładnie te tygodnie, w których czujemy się bardziej spełnione, bardziej odpoczęte, bardziej połączone z Bogiem. To nie przypadek. To Księga Koheleta, cztery wers szósty w działaniu. Lepsze jest garść z odpoczynkiem niż obie ręce pełne z trudem i pogonią za wiatrem. Różnica między przyjemnością, która zniewala, a pokojem, który wyzwala, istnieje ogromna różnica między szukaniem przyjemności a znajdowaniem zadowolenia. Przyjemność sprawia, że goniąsz za następną rzeczą. Zadowolenie sprawia, że oddychasz głęboko tam, gdzie jesteś. Starożytni filozofowie już to wiedzieli. Mówili o przyjemnościach w ruchu kontra przyjemności statyczne. Przyjemności w ruchu to te, które musisz stale odnawiać, kupować, próbować, konsumować. Przyjemności statyczne to te, które powstają, gdy przestajesz czegoś potrzebować. To jak różnica między piciem wody, gdy jesteś spragniona, a uczuciem spokoju, które przychodzi potem, gdy pragnienie już nie istnieje. List do Hebrajczyków, trzynaście wers piąty prowadzi nas. Niech wasze życie będzie wolne od miłości pieniądza i bądźcie zadowoleni z tego, co macie, bo Bóg powiedział: nigdy cię nie opuszczę, nigdy cię nie porzucę. Bezpieczeństwo, którego szukasz w zakupach, jest już zagwarantowane przez tego, który nigdy cię nie opuści. Co naprawdę znaczy być zamożną? Dla chrześcijan minimalizm to nie tylko ścieżka, to jedyna ścieżka, bo gdy Jezus mówił o obfitym życiu, nie mówił o obfitości rzeczy. Mówił o obfitości celu, pokoju i obecności. Prawdziwy dobrobyt to nie to, ile rzeczy możesz kupić. To to, ile rzeczy możesz odrzucić i nadal czuć się kompletną. List do Filipian cztery, wersety jedenaście do dwunastu przypomina nam: nauczyłem się być zadowolonym w każdych okolicznościach. Poznałem sekret bycia zadowolonym w każdej sytuacji. Paweł nie powiedział, że nauczył się zdobywać więcej rzeczy. Powiedział, że nauczył się być zadowolonym niezależnie od okoliczności. To prawdziwa duchowa supermocy. Wolność, która płynie z prostej matematyki. Gdy potrzebujesz mniej, pracujesz mniej dla rzeczy, a więcej dla celu. Gdy pragniesz mniej, mniej się frustrujesz. Gdy posiadasz mniej, mniej się martwisz. To podstawowa duchowa matematyka. Mateusza sześć, wers trzydzieści trzy obiecuje: szukajcie więc najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne zostanie wam dodane. Wszystko inne.
Te rzeczy, których naprawdę potrzebujesz. Nie te rzeczy, o których marketing chce, żebyś myślała, że potrzebujesz. Historia, która zawsze mnie porusza. Poznałam kobietę, która zawsze mówiła, że chce więcej podróżować, ale nie ma pieniędzy. Potem poszłam do jej domu i zobaczyłam trzy szafy pełne ubrań z metkami. Dosłownie nosiła pieniądze, które mogła wykorzystać do życia snami, o których mówiła. Pieniądze były tam, po prostu były w złej formie. Sekrety naprawdę bogatego życia. Kluczem do sukcesu kazań świętego Franciszka z Asyżu była prostota. To dzięki niej święty przyciągał tłumy. Bo prostota to nie pozbawienie, to jasność. Gdy żyjesz z mniej, żyjesz z więcej. Więcej czasu dla ludzi, których kochasz. Więcej energii na projekty, które mają znaczenie. Więcej miejsca dla Boga, żeby działał w twoim życiu. Więcej pieniędzy na rzeczy, które naprawdę mają znaczenie. Więcej spokoju umysłu, bo jest mniej rzeczy do martwienia się. To jak czyszczenie zamglonego okna. Nagle widzisz krajobraz, który zawsze tam był. Psalm trzydzieści siedem, wers szesnasty potwierdza: lepsze jest niewiele sprawiedliwego niż bogactwo wielu niegodziwych. To nie o posiadaniu dużo czy mało, to o posiadaniu wystarczająco ze sprawiedliwością i prawością. Cicha rewolucja mądrych kobiet. Najmądrzejsze kobiety, które znamy, to nie te, które mają najwięcej rzeczy. To te, które wiedzą dokładnie, czego potrzebują i odrzucają wszystko, co zbędne. Zrozumiały, że prostota to narzędzie do pozbycia się nadmiaru życia na rzecz koncentracji na tym, co ważne. Te kobiety budzą się rano i wiedzą dokładnie, kim są, bo nie są ukryte pod stosem rzeczy, które ich nie reprezentują. Otwierają garderobę i każdy element opowiada prawdziwą historię o nich. Księga Przysłów dwadzieścia jeden wers dwudziesty ujawnia: w domu mądrego jest cenny pokarm i oliwa, ale głupiec wszystko pochłania. Mądrość to nie gromadzenie bez kryteriów, to wiedzieć, co zachować jako niezbędne i co odrzucić jako zbędne. Co się zmienia, gdy zmieniasz pytanie? Zamiast pytać, czego jeszcze potrzebuję, zacznij pytać, z czego mogę zrezygnować? Zamiast, jak mogę zarobić więcej pieniędzy, zapytaj, jak mogę potrzebować mniej pieniędzy? Zamiast, czego brakuje w moim życiu, zapytaj, co jest nadmiarem w moim życiu. Prostota Ewangelii zaprasza nas do życia, gdzie mniej to naprawdę więcej. Gdy Jezus nauczył nas modlić się, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, uczył nas żyć jednym dniem na raz, ufając, że to, czego potrzebujemy na dziś, jest już zapewnione. Ukryte bogactwo we własnym domu. Jeśli teraz przejdziesz się po swoim domu, znajdziesz co najmniej dziesięć rzeczy, które kupiłaś, użyłaś raz i zapomniałaś. To nie osąd, to statystyczna rzeczywistość. Każda z tych rzeczy reprezentuje pieniądze, które już wyszły z twojego konta. Pieniądze, które mogłyby być w twoich oszczędnościach, inwestycjach lub finansować te wymarzone wakacje w Zakopanem.
Ale przede wszystkim każda z tych rzeczy reprezentuje mały ciężar mentalny, który nosisz nie zdając sobie sprawy. To jak mieć zatłoczone szuflady w duszy. Nie pamiętasz, co tam masz, ale wiesz, że jest ciężko. Cud duchowego pomnażania. Gdy Jezus pomnożył chleby i ryby, nie zaczął od dużo. Zaczął od mało, ale to mało w Jego rękach stało się obfitością dla tłumów. Ta sama zasada działa w naszym życiu. Gdy ofiarujesz to mało, co masz, Bogu swój czas, energię, zasoby, On pomnaża w sposób, jakiego nigdy nie wyobrażałaś sobie jako możliwy. Ale to dzieje się tylko wtedy, gdy twoje ręce są wolne do dawania. A ręce stają się wolne tylko wtedy, gdy przestaniesz próbować trzymać tak wiele rzeczy. Bogaty młodzieniec odszedł smutny, bo jego ręce były zbyt zajęte, żeby otrzymać to, co Jezus chciał dać. Przepis na prawdziwą biblijną obfitość. Chcesz poznać biblijski przepis na naprawdę bogate życie? Po pierwsze, przestań kupować impulsywnie. Za każdym razem, gdy poczujesz chęć kupienia czegoś, pamiętaj o pierwszym liście do Tymoteusza, sześć wers szósty. Pobożność z zadowoleniem to wielki zysk. Poczekaj tydzień. Jeśli po tygodniu nadal uważasz, że tego potrzebujesz i jeśli nadal mieści się w twoim budżecie bez narażania niczego ważnego, wtedy możesz rozważyć. Po drugie, naucz się różnicy między chceniem a potrzebowaniem. Pierwszy list do Tymoteusza, sześć wers ósmy jest jasny. Mając pożywienie i odzież, bądźmy tym zadowoleni. Potrzebujesz jedzenia, schronienia, podstawowych ubrań. Wszystko inne to chcenie. I w porządku jest chcieć, o ile wiesz, że to chcenie i nie mylisz z potrzebowaniem. Po trzecie, kultywuj związki, nie posiadłości. Ludzie, których kochasz, to jedyna inwestycja, która naprawdę liczy się na koniec. Prawda, która wyzwala od niepokoju niepokój finansowy, który odczuwasz, nie bierze się z posiadania małych pieniędzy. Bierze się z myślenia, że potrzebujesz dużo pieniędzy. Gdy dopasowujesz swoje pragnienia do rzeczywistych potrzeb, gdy rozumiesz, że Bóg już zapewnił wszystko, czego potrzebujesz do szczęścia, niepokój po prostu nie ma się czego chwytać. Mateusza sześć, wers trzydzieści trzy obiecuje, że gdy szukamy najpierw Królestwa Bożego, wszystkie inne rzeczy są nam dodane. Nie musimy za nimi gonić. One przychodzą do nas. Praktyczna mądrość tych, którzy wybrali mniej. Poznałam kobiety, które podjęły radykalną decyzję życia z mniej i odkryły, że żyją z więcej. Nauczycielka, która sprzedała samochód i odkryła, że chodzenie pieszo i korzystanie z komunikacji publicznej dało jej czas na czytanie, modlitwę i obserwowanie życia wokół. Matka, która zmniejszyła zabawki dzieci o połowę i zobaczyła, jak eksploduje ich kreatywność. Bizneswoman, która uprościła garderobę i zyskała trzydzieści minut każdego ranka.
Każda z nich zrozumiała, że Księga Przysłów szesnaście wers ósmy to nie tylko teoria. Lepsze jest niewiele ze sprawiedliwością niż wielkie dochody z niesprawiedliwością. Rewolucja, która zaczyna się w domu, najbardziej radykalna zmiana, jakiej możesz dokonać, nie jest polityczna czy społeczna. Jest osobista. To decyzja, że nie będziesz już uczestniczyć w szalonym wyścigu po więcej rzeczy. To patrzenie na swoją garderobę i pytanie, co tutaj naprawdę mnie reprezentuje. To patrzenie na swój dom i pytanie, co tutaj naprawdę służy mojej rodzinie. To patrzenie na swoje wydatki i pytanie, co tutaj naprawdę przyczynia się do moich wiecznych celów? Łukasz dwanaście, wers piętnasty echo ponownie. Życie nie polega na obfitości posiadłości. Twoje życie składa się z miłości, celu, związków, wkładu, duchowego wzrostu. I co ciekawe, im mniej rzeczy masz, tym więcej miejsca jest na te rzeczy, które naprawdę mają znaczenie. Sekret, który znały poprzednie pokolenia nasze babcie, wiedziały coś, o czym nasze pokolenie zapomniało, że szczęście nie bierze się z posiadania dużo, ale z cieszenia się tym, co się ma. Wiedziały, jak naprawiać, ponownie używać, sprawiać, żeby rzeczy służyły dłużej. Nie dlatego, że były biedne, ale dlatego, że były mądre. Rozumiały, że list do Hebrajczyków trzynaście wers piąty to nie tylko ładny werset. Niech wasze życie będzie wolne od miłości pieniądza i bądźcie zadowoleni z tego, co macie, bo Bóg powiedział, nigdy cię nie opuszczę, nigdy cię nie porzucę. Zaproszenie do niezwykłego życia. Jeśli dotarłaś do tego miejsca, to dlatego, że coś w twoim sercu jest zmęczone pośpiechem, bezcelem konsumpcją, życiem, które kręci się wokół gromadzenia rzeczy. Zaproszenie jest proste. Spróbuj żyć z mniej przez tydzień. Nie kupuj niczego, co nie jest absolutnie niezbędne. Obserwuj, jak się czujesz. Potem spróbuj przez miesiąc. Zobacz, jak zmieniają się twoje związki, gdy masz więcej czasu i energii dla ludzi, których kochasz. Księga Przysłów dwadzieścia jeden wers dwudziesty obiecuje. W domu mądrego jest cenny pokarm i oliwa, ale głupiec wszystko pochłania. Bądź mądra. Zachowaj to, co ma znaczenie. Puść to, co nie ma znaczenia. Jeśli podobał Ci się ten film, subskrybuj Chrześcijański Minimalizm i zostaw lajka, żeby więcej kobiet mogło odkryć tę wyzwalającą prawdę. Gdy zrozumiesz, że już masz wszystko, czego potrzebujesz do szczęścia, przestajesz gonić za szczęściem i zaczynasz w nim żyć. Nauczyłyśmy się dzisiaj, że prawdziwe bogactwo to nie to, ile rzeczy możemy zgromadzić, ale ile możemy odrzucić i nadal czuć się kompletne.
Że nasza tożsamość nie tkwi w naszych posiadłościach, ale w naszym połączeniu z Bogiem. I że prostota to nie pozbawienie, to wolność. Pierwszy list do Tymoteusza. Sześć wers szósty podsumowuje wszystko. Pobożność z zadowoleniem to wielki zysk. Mniej to więcej. Skomentuj poniżej, jeśli ci się podobało. Jestem bogata w prostocie. Chcę zobaczyć, jak zobowiązujecie się do lżejszego, bardziej intencjonalnego życia, które jest bardziej zgodne z sercem Boga. Do następnego filmu i pamiętajcie, już jesteście bogatsze niż sobie wyobrażacie.